Cześć, dzień dobry, witamy ponownie. Jeszcze raz spotykamy się z Hubertem, wydawcą wszystkich książek Gary'ego Renarda w Polsce. Tym razem na...
Tak, dziękuję, dziękuję za te oklaski, dziękuję bardzo mi miło.
<laughs> Dziękuję, dziękuję. Widzę, że jesteś nad morzem, czyli tak samo jak ja, na letnio, na wiosennie, także z radością.
<laughs> Na pewno moja tapeta jest nad morzem, a ja tak pra- obok morza, no prawie w Radomiu, no to prawie.
To znaczy chciałeś powiedzieć, że ciało masz w Radomiu, a duchem jesteś nad morzem i cały czas w radości, tak?
Żartuję. Tak, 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 w radości Bożej i pokoju.
Tak, ja wiedziałam, że to chcesz powiedzieć. Dobra. Teraz się spotykamy przy okazji naszego wspaniałego festiwalu, drugi raz w Polsce, Festiwal Kursu Cudów. Będzie szereg znakomitych gości, w tym Gary Renard, który napisał Zniknięcie Wszechświata.
Tak, no dzięki, dzięki Ci właśnie za zaproszenie jego i innych też i, i za ten festiwal, no to super, super inicjatywa.
Dzięki, dzięki. No i powiedz mi, bo często się spotykam z takim pytaniem, jak mówię, że drugi festiwal Kursu Cudów, co to jest ten Kurs Cudów? Po co ten Kurs Cudów? Co to jest?
No, Kurs Cudów to jest w zasadzie taka drobna książeczka, która pozwoli Ci osiągnąć szczęście, oświecenie i jedność z Bogiem, prawda? Bezmiar miłości, bezmiar szczęścia i radości. No a poza tym to w zasadzie nic, nic nie robi konkretnego.
Poza tym nic szczególnego, te drobiazgi.
Nie, to, to żartuję, ale przypomina mi się taka anegdota kiedyś Kena Wapnicka, który jest jednym z największych nauczycieli kursów, niestety już nie żyje. Kiedyś ktoś zapytał, jak mógłby określić przesłanie kursu dwoma słowami, czy tam kilkoma słowami, tak w skrócie, krótko mówiąc. I, i, i ta osoba, która pytała, potem o tym opowiadała, mówi, że no, spodziewał się, że pewnie powie, że no nie da się tego w jednym słowie, raczej w jednym zdaniu zawrzeć, albo że rzuci jakiś cytat z kursu, w końcu sam kurs ma tysiąc trzysta stron, no jak to zawrzeć w jednym zdaniu? A, a Ken odpowiedział tak: bądź życzliwy. Tak można, tak można, yy, można to w skrócie. Po angielsku to było be kind, czy też można powiedzieć bądź uprzejmy, bądź do, do, dobroduszny, bądź be kind, bądź życzliwy dla innych. I, i tak, tak można by w skrócie określić całe przesłanie Kursu Cudów yy, na szybko. Więc yy, myślę, że to jest to dobre, dobre przesłanie i, i tak moglibyśmy, i warto to stosować w życiu, bo to i dla siebie, i dla innych będzie miało same pozytywne efekty.
Tak, i zachwyca mnie za każdym razem, jak czytam kurs, właśnie ta prostota i nic więcej nie jest potrzebne. Ja jestem życzliwa, uprzejma, to jak mogę patrzeć na świat zewnętrzny, na innych ludzi, jeżeli ja w środku utrzymuję tylko taki stan, no zachwycające.
Wiesz, bo to jest tak, że to, co widzimy na zewnątrz, to tak naprawdę nasza podświadomość skrycie myśli, że jest prawdą o nas. Więc jeśli na przykład będziemy pomstowali na innych, będziemy widzieli te złe rzeczy, to w ten sposób kodujemy jakby naszą podświadomość, że to jest prawdą o nas samych. Natomiast używając przebaczenia, używając właśnie uprzejmości, życzliwości, wysyłamy te pozytywne, pozytywne przesłanie w świat i w ten sposób nasza podświadomość będzie wierzyła, że to jest też prawdą o...
No i witamy ponownie. Ego wycięło nam numer. Na Ego czuwa.
Tak, ego czuwa. Tak. Były usterki techniczne, ale już, już jesteśmy z powrotem.
Tak, broń Boże, nie daj nam wyjść, nam mówi nasze kochane ego, poza naszą strefę komfortu, żebyśmy mogli być w końcu szczęśliwi i radośni, prawda? Trzymaj nas tym starym i bezpiecznym, tym małym ja.
Tak, dokładnie.
<laughs> No to powiedz, bo wycięło nas w momencie, jak mówiliśmy o podświadomości, jak to jest z tym, że to, co mamy w środku, wyprojektowujemy na, na zewnątrz.
Tak, no co tu jeszcze więcej dodać? No tak, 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 tak to bywa. No i generalnie musimy te pozytywne, prawda, emocje i, i przede wszystkim przebaczenie, bo to jest, to jest bardzo ważne w ujęciu kursowym, stosować do, do innych i jak mówi kurs, przebaczenie jest darem, którym, który dajemy sobie. Czyli przebaczając innym, tak naprawdę przebaczamy sobie i to nasze, też już patrząc zupełnie dualistycznie, na, jako na nasze, nasze ciało, nasze ten, jeśli nie będziemy się stresować, martwić, to nie, nie będziemy tych negatywnych hormonów, prawda, kortyzolu wytwarzać, będziemy bardziej szczęśliwi, uśmiechnięci i to już nawet same, same te efekty są, są ważne.
Tak, tak.
Pomijając tę całą metafizykę, która jest de facto najważniejsza, ale powiedzmy, jeśli ktoś nie za bardzo w to wierzy, to, to nawet przebaczenie jest na poziomie praktycznym bardzo, bardzo ważne, no i, i daje efekty.
Tak, tak, to jedno z tych narzędzi, o których mówi kurs, tak samo proste do zastosowania jak e, bądź życzliwy, prawda?
Tak, tak. No kurs mówi, zresztą Jezus mówi w kursie, że nie musisz wierzyć w to, że to, że to jest prawda. Spróbuj i niech cię efekty same przekonają.
Tak.
Spokojny umysł, prawda, większe, mniej lęku, więcej radości. No w dzisiejszych czasach, prawda, tych zaganianych, zestresowanych, prawda, gdzie ludziom tak odbija z powodu tego całego wyścigu szczurów i z powodu tych sytuacji stresogennych, które mamy wkoło, no to to jest bardzo dobre antidotum na to wszystko.
Tak, tak. I zawsze się zastanawiałam, gdzie jest ten początek, skąd wziąć to, tą radość, to szczęście, ten spokój wewnętrzny. I wszystko, co, co czytam w kursie, sprowadza mnie do tego, że początkiem jest to, co ja myślę na swój temat. Tak samo jak powiedziałeś, be kind, to, to jest niby takie proste do zastosowania.
I stąd też nazwa festiwalu w tym roku, tytuł festiwalu Kim jestem?
Tak.
Tak, w sierpniu się spotykamy, dwudziestego piątego do dwudziestego dziewiątego sierpnia.
Tak. To jest, to jest też jedno z podstawowych pytań, które kurs zadaje nam. Kim jest ten ty, który żyje w tym świecie?
Tak.
Tak, tak to w kursie jest ujęte, więc
Tak. Bo tak jak ja będę patrzeć na siebie, kim jestem, tak, tak będę potem projektować na ten świat zewnętrzny i ten świat zewnętrzny będzie mi to z powrotem oddawał jak lustro, tak? Albo be kind, <laughs> bądź, bądź życzliwy, albo no sorry, przeciwieństwo.
tak. Wiesz, bo dziewięćdziesiąt procent z plusem ludzi widzi siebie jako ciało, prawda, że my jesteśmy naszą identyfikacją, prawda, mamy imię, nazwisko, PESEL, prawda, kredyt w banku i tak dalej. Natomiast prawda o nas jest taka, że my jesteśmy stworzeniem Bożym, duchem, może duszą, chociaż to też jest pojęcie jakby oddzielone, natomiast my jesteśmy duchem jednym z Bogiem, który jest nieśmiertelny i którego nie można zabić. Więc ciało może zostać zniszczone, natomiast duch nie może zostać zniszczony. Jest i, i w tym, w tym jakby powinien zawierać się ten właśnie pokój Boży, że to, co jest, my się identyfikujemy z tym, co jest zniszczalne, prawda, z naszym ciałem, natomiast mało kiedy się identyfikujemy z tym, czym naprawdę jesteśmy, czyli duchem, czyli fragmentem myśli Bożej, umysłu Bożego, który jest nieśmiertelny, doskonały, pełny yy, i tak dalej, i tak dalej.
Tak.
Natomiast postawiliśmy te bariery między tym, kim jesteśmy, a naszym rozumieniem tego i to jest właśnie ego.
Tak.
I potrzeba odczynić tego, yy, te wszystkie bariery ego, żeby, żebyśmy doświadczyli tej miłości, te, tego, tej doskonałości, której no, w tej chwili nie widać, bo jest mocno schowana, prawda?
Mhm. Tak. No tak.
Ale dzięki festiwalowi, dzięki studiowaniu kursu, myślę, że to jest, wiesz, to są takie pierwsze kropelki deszczu na pustyni. Ten, ta pustynia, mówiąc świat dualizmu, prawda, że, że to się wszystko tu dzieje, że te zło, nieszczęścia i tak dalej, ale właśnie dzięki kursowi, dzięki spotkaniom z, z życzliwymi ludźmi, może zajaśnieje nam w głowie, że jesteśmy jednak czymś więcej i że cała ludzkość, prawda, jest czymś więcej, jest właśnie tym obliczem Chrystusa doskonałym, którym powinniśmy się przeglądać i, i, i pamiętać o tym.
Tak, tak. No dla mnie w tym właśnie zawiera się cały sens robienia festiwalu i tego rodzaju spotkań, żeby sprawdzić, doświadczyć empirycznie, że ja jestem tą mocą, to nie jest ktoś na zewnątrz mnie, ten pan z brodą i z widelcem <laughs> patrzący przez lunetę, co ty dzisiaj żeś nagrzeszyła, <laughs> tylko ja jestem tą niewinnością, tą bezgrzesznością, tą mocą i mogę dosłownie wszystko, wystarczy w to uwierzyć.
Tak.
A dwa dni temu czytaliśmy, jak co rano o siódmej w Urtekście fragmenty dotyczące wiary i kto może dać mi wiarę.
Tylko i wyłącznie ja. Także wszystko zależy od nas, no i będziemy mieć tyle wykładów, tyle warsztatów, tyle sesji światła, tego łączenia się w radości i, i miłości i tej intencji połączenia z czymś wyższym w nas, że mam szczerą nadzieję, że to rozpoznanie do wielu z nas trafi. A powiedz mi jeszcze, czy książka Gary'ego Renarda, bo Gary Renard będzie obecny na festiwalu i dzięki Twojej uprzejmości będą też dostępne do kupienia wszystkie jego książki, które mamy na ten moment wydane w Polsce. Czy ta książka Zniknięcie Wszechświata, ona odpowiada na takie pytanie, kim jestem i co w związku z tym?
Wiesz co, dla mnie tak. Tak jak mówiłem wcześniej, ja to przez długi czas właśnie usiłowałem rozszyfrować, o co chodzi w tym świecie, prawda, wszystkie jego zagadki i tak dalej. Tam się ufologią też interesowałem, jakimiś tam tajemnicami.
Mm.
I aż w końcu właśnie przyszedł kurs, przyszło Zniknięcie Wszechświata i hurtem wszystko rozwiązali i tak zostałem troszkę w cudzysłowie na lodzie, bo już nie mam się czym interesować innym, bo no wszystkie zagadki zostały rozwiązane, wszystkie te narzędzia zostały dane.
No, no tylko bycie.
Tak, tak naprawdę no, szczęście jest decyzją, którą muszę podjąć. Tak chyba jedna lekcja kursowa taka mówi.
Tak.
Wszystko jest tak naprawdę sprowadza się do decyzji umysłu.
Tak.
Oczywiście my mamy tę decyzję utrudnioną przez to, że wierzymy w różne dziwne rzeczy na swój temat, że jesteśmy niegodni, grzeszni, że tam popełniliśmy różne straszne rzeczy, no ale kto w życiu nie zrobił czegoś, czego nie żałuje potem, prawda? Przynajmniej tak się, tak się wydaje, tak, na, tak patrząc z perspektywy kursowej. Więc tak naprawdę to jest decyzja, nasz, decyzja naszego umysłu, czy będziemy, mamy tą rękę i czy podamy ją Duchowi Świętemu, czy podamy ją ego. No do tej pory szliśmy przez życie z ego za rękę i no nie było to prawdopodobnie optymalne, ponieważ ego prędzej czy później ześle nam jakąś nieprzyjemnego psikusa, prawda, zrobi i coś, czym będziemy się martwić albo będziemy lękać i tak dalej.
Tak.
Tu wspomnę o tej nieświętej trójcy, o której mówi kurs, czyli grzech, poczucie winy i lęk. Czyli że grzech, że popełniliśmy coś w przyszłości, w teraźniejszości mamy poczucie winy, no i lęk przed przyszłością, prawda, przed karą, co, co za to będzie. Natomiast to są wszystko wymysły ego, to są halucynacje naszego, że tak powiem, chorego umysłu, który zachorował w momencie, kiedy wydawało mu się, że oddzielił się od Boga.
Tak. Tak.
I jedyne co, to musimy podjąć decyzję, że prze, przebaczamy sobie i innym to, to co nam się wydaje, że, że się dzieje.
No i, i, i co? No i miłowanie bliźniego i powrót, powrót, prawda, krok po kroku do, do właściwego umysłu, czyli do tego, kim jesteśmy z Bogiem. Co kurs ułatwia, no i co książki Gary'ego też mocno ułatwiają, bo ten język kursu, który może nie jest najłatwiejszy dla początkujących, jest bardzo dobrze wyjaśniony właśnie w książkach Gary'ego. On tam jest takim potocznym, ludzkim językiem, opisuje, tam jest dużo o seksie, o jakiejś historii, o zagadkach, czyli wszystko, co, co faceci tylko lubią <laughs> najbardziej.
To jest potrzebne każdemu z nas, tak? <laughs> Do rozpoznania tak wewnętrznego. I co tu potem robić?
Tak, tak.
Człowiek studiuje takie książki, Kurs Cudów, Zniknięcie i co tu potem robić? Przeszłość przebaczona, przyszłości nie ma, to po co się jej bać, skoro wiadomo, że jej nie ma, trzeba żyć w tu i teraz, no i, i co tu robić?
No nudy, no nudy, tak.
Tylko być.
No, no tak, no, tak mi, taki mi przyszedł fragment do głowy właśnie z książek Gary'ego, bo on rozmawiał z, z mistrzami i oni tam mu tłumaczą, jakie to niebo jest wspaniałe, świetne i tak dalej, że wszystko jest y, y, cudowne, bez zmiany, nie ma cierpienia i tak dalej. A on mówi, no ale czy to nie jest trochę nudne? A, a on im odpowiada, Gary, pozwól, że ci zadam pytanie, czy orgazm jest nudny? A on mówi, no, no nie, nie, oczywiście, że nie. On mówi, no to wyobraź sobie tak milion razy więcej i cały czas.
O ja cię kręcę.
No to wiesz, przegrzewają się bezpieczniki w umyśle, no trudno sobie to, to, to wymyślić, no ale, ale powiedzmy, że pozostaje wrażenie, że no faktycznie to nie jest chyba nudne <laughs> jednak.
To faktycznie nie jest takie głupie poświęcić piętnaście minut dziennie, żeby sobie poczytać coś duchowego.
Tak, tak, tak więc generalnie to może być dobry, dobre jakby hasło, taki catchphrase na może trzeci festiwal, orgazm cały czas.
O wow, no nie wiem jak Państwo, ale ja się czuję zmotywowana, także czuję nagłą potrzebę, żeby wrócić do studiowania kursu cudów.
<laughs> To oczywiście taki żart, wybaczcie kursowo, chociaż może nie żart, no mistrzowie to obiecują. A ten, jak to się skończy, to przeczytajcie w książkach Gary'ego.
<laughs> Tak, przeczytajcie.
<laughs>
No ja też miałam w medytacji porannej kiedyś takie doświadczenie, że patrzyłam z góry, z tego poziomu bycia jednią na dół na ziemię. Pierwsza rzecz, którą złapałam, Boże, jak to, jak, jak to jest nudno. No cisza, spokój, Chryste Panie, nic się nie dzieje. Patrzę tam w dół, a tam brrr, wojna, jakieś coś, ktoś ma pretensje w kółko do kogoś, Jezus Maria. Także taki trik ego, że to nudne jest, że można żyć radośnie, szczęśliwie i
Tak, tak, że, że niby te cierpienia, te problemy, to, to, nie są, to, to jest takie ciekawe. No, jak spatrzymy z boku, to jest ciekawe, ale jednocześnie przecież buduje się w nas poczucie winy, że albo nie pomagamy, albo że, nie wiem, skrycie cieszymy się, że to dobrze, że to oni, a nie nas spotyka, prawda, i tak dalej. I to wszystko, wszystko jest tak, tak zrobione, że bat ego nas tam wychłoszcze tą poczuciem winy z każdej strony. No.
tak, tak.
Jak, jak mówi stare powiedzenie, jak się nie obrócisz, dupa zawsze z tyłu. No.
<laughs> Tak jest.
Ego zawsze, zawsze cię dogryzie, prawda, o ile nie weźmiesz się za przebaczanie, za właśnie miłowanie, bycie życzliwym, to, to ego nas dojedzie prędzej czy później.
Jeden wielki trik ego. Tak, tak, straszliwy trik ego, cały czas być w poczuciu winy, dosłownie z każdego dowolnego powodu. Także gwarantujemy, że to jest e, iluzja, że to powoduje tylko ból i cierpienie, tego chyba każdy z nas doświadczył i przekonał się, tak? Także jedynie be kind.
Na, na jakimś etapie życia prędzej czy później, tak.
No, także tylko, tylko powrót do naszego naturalnego stanu i uwierzenie, że to jest dostępne dla każdego z nas, naprawdę. To, to nie trzeba medytować w jaskini dwadzieścia lat, trzeba podjąć decyzję, siedząc tu i teraz na krześle i tyle.
No, co, co kogo tam kręci, no.
Hmm?
Co kogo kręci, no jak ktoś lubi siedzieć w jaskini, inny w piwnicy, prawda, no to no.
Nie no, ale w jaskini to nie będzie tych orgazmów razy tysiąc, to nie, to absolutnie, to trzeba być w tu i teraz.
Nigdy nic nie wiadomo, wiesz, życie jest pełne niespodzianek. Zależy z kim tam w tej jaskini jest.
<laughs> No dobra, czyli taki stan się włącza, proszę Państwa, jak się studiuje Kurs Cudów.
<laughs> Tak. Wiesz, też ważną częścią kursu, o której może nie mówi się aż tyle, ile powinno, jest to, że żeby nie traktować tego życia tak, tak strasznie poważnie, że właśnie, żeby się uśmiechać częściej, żeby żartować, tak jak właśnie teraz tu robimy, jeśli ktoś nie zauważył, <laughs> prawda, i, i za bardzo poważnie się ten.
O.
Więc y, życie jest, no, życie to śmiertelna choroba i wszyscy, wszyscy, wszyscy tutaj, prawda, skończymy w jeden sposób, przynajmniej dopóki nie przebaczymy tego. Więc nie ma, nie ma się co przejmować.
Nie ma się co przejmować, trzeba żyć lekko i radośnie, to wszystko się da. Krótka decyzja umysłu.
Tak, tak.
Dobra, bardzo dziękuję jeszcze raz. Będziemy doświadczać tego wszystkiego na festiwalu. Tutaj to logo jest dla mnie bardzo ważne, bo przedstawia właśnie takie idee, które, które są celem, opisane jako cel w kursie. Celem jest wolność, celem jest radość, celem jest pokój. To jest to, co jest celem dla nas, normalnego homo sapiensa, dane nam z góry, z tego najwyższego. I w połączeniu oczywiście z, z bratem, z siostrą w jedności. Także bardzo lubię to logo. Jeszcze raz dziękuję Mariannie, że takie piękne, piękne, przepiękne stworzyła. No i zapraszamy na festiwal i zapraszamy do studiowania książek Gary'ego Renarda.
Dzięki za zaproszenie, fajnie było pogadać. No i, i miejmy nadzieję, że, że festiwal i że nasze studiowanie kursu będzie wielkim sukcesem.
Tak jest. I do zobaczenia, do usłyszenia.
Cześć.
Hej.